Znajdujemy się na Usteckiej Promenadzie i moim i Państwa gościem jest Jerzy Engel, były selekcjoner polskiej reprezentacji narodowej. Dzień dobry, panie Jerzy.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa.
Co pana sprowadza do Ustki? I to jest głęboka recydywa, bo pan tutaj od wielu lat przecież bywa.
Od kilkudziesięciu, a co sprowadza? Przyjaciele, ponieważ ja przyjaźnię się od wielu, wielu lat z wieloma osobami w Ustce, a szczególnie z legendarnym trenerem piłki nożnej w Ustce, Edmundem Raniszewskim, i ta przyjaźń trwa już kilkadziesiąt lat.
I ona, ta przyjaźń przywodzi pana tutaj, żeby mógł pan obserwować, jak ustecki piłkarski narybek dorasta?
Może obserwować nie, ale pomagać. Pomagać, doradzać, starać się łączyć tych wszystkich, którzy decydują o tym, że można pomóc sportowi usteckiemu z tymi, którzy ten sport tworzą. A więc z przyjemnością to robię, bo widzę, jak rozwija się piłka nożna w Ustce, jak bardzo rozwijają się szkoły mistrzostwa sportowego, o tym, jak rozwija się klub Jantar. No, z przyjemnością się to wszystko ogląda i infrastrukturę, która w tej chwili właściwie już jest taka, że można tutaj stworzyć klub zdecydowanie wyższej klasy niż w tej chwili jest.
Niż czwartoligowy.
Zdecydowanie wyżej.
Skoro pan obserwuje również młodych zawodników Jantara, to pamięta pan takiego malutkiego Tomka Iwana?
No, pamiętam obu braci Iwan, także to <laughs> nie wiadomo, który był lepszy w tamtych czasach, ale Tomek...
Ale już wtedy byli na takim poziomie, że dali się panu zapamiętać?
Nie, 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 nie. Ja po prostu jeśli obserwuję młodych piłkarzy, to nawet nie mówię o imionach czy nazwiskach, tylko mówię, że ten chłopiec mi się podoba, że ten będzie świetnym środkowym obrońcą, tamten znakomitym skrzydłowym i tak dalej. I wtedy dyskutujemy z trenerami tutaj, którzy prowadzą zajęcia i albo trafiamy, albo się zgadzamy, albo mamy różne zdania, ale cieszę się bardzo, bo co roku można widzieć, jak wielu tych młodych chłopców progresuje i wchodzi do pierwszego zespołu seniorskiego.
Polska piłka jaka jest, no to pan wie jako <laughs> obserwator doskonale.
Każdy widzi.
Za chwilę Katar, za chwilę Mistrzostwa Świata, Mundial. Poradzimy sobie?
Wie pan, patrząc na to, że reprezentacja jest stworzona wokół Roberta Lewandowskiego, on w tej chwili jest w topowej formie psychicznej i myślę, że będzie w topowej formie fizycznej również, to, to przeniesie się na reprezentację.
Ale czy jeden Lewandowski wygra nam?
Najważniejszy, jeden Lewan, wokół którego można stworzyć reprezentację, to będzie super. I najważniejszy będzie mecz z Meksykiem oczywiście, bo ten mecz otwarcia dla nas zawsze jest kluczowy. Jeżeli wygramy z Meksykiem, to kto wie, jak wysoko tam będziemy mogli zajść.
No ale jest szansa na zwycięstwo z tak Renomowanym przeciwnikiem jak Meksyk?
Ale my też jesteśmy już renomowani. Jesteśmy w najwyższej klasie rozgrywkowej w Europie. Utrzymujemy się tutaj już przez kilka lat. Mam nadzieję, że teraz też się utrzymamy. W związku z tym jesteśmy jednym z najlepszych zespołów europejskich. Nie widać może tego i tak my zawsze lubimy mówić, a nie uda się, a nie wyjdziemy z grupy, a nic nie zrobią. Nie, odwrotnie. Wyjdziemy z grupy, zrobią, a jak daleko zajdziemy, zobaczymy.
Czy to jest tak, że gdy jest to święto piłki, gdy jest mundial, to pan wraca do roku dwa tysiące drugiego, gdy to pan był budowniczym polskiej reprezentacji i gdy to z panem i dzięki panu nasi wygrywali?
Oczywiście, no od tego nie da, to jest życiowa historia, od tego nie da się uciec, uciec. To już zostało w nas na zawsze. Nie tylko ja wracam, ale cała ekipa moja, z którą współpracowałem, cały zespół, bo my dalej gramy. Może Państwo nie wiedzą, ale ten zespół dalej istnieje. Kiedyś to były Orły Górskiego, już teraz ich nie ma niestety. A w zamian Orłów Górskiego są teraz Sokoły Engela i dalej gramy. Będziemy grali pokazowy mecz z Portugalią na, na, na Narodowym niebawem.
Ale pan w jakim charakterze?
Trenera, oczywiście, w tym samym charakterze jak, jak dawniej, nic innego.
Trenera.
Także z przyjemnością się spotykamy, zresztą oni lubią się spotykać, oni się tak bardzo mocno scementowali, będąc tamtą reprezentacją, że po szesnastu latach otworzyli wreszcie wrota wielkiej piłki dla Polski i powstał nie tylko świetny zespół piłkarski, ale przede wszystkim wspólnota. I to jest najważniejsze, bo oni kochają być sobą do dzisiaj.
I wciąż przychodzą kibice na te mecze, ci, którzy pamiętają te emocje sprzed dwóch dekad?
Znaczy mamy komplety na stadionach. Tam, gdzie gramy, mamy komplety. Graliśmy w Słupsku taki mecz z Pawłem Kryszałowiczem, komplet widzów. Graliśmy w innych miejscach, komplety widzów. Wszyscy kochają tamtą reprezentację właśnie za to, że po tych szesnastu latach ona potrafiła wrócić na salony światowego futbolu. Za to, że była taka waleczna, za to, że strzelała dużo bramek i za to ludzie ich pokochali.
Na swojej stronie y, pisze pan felietony jako obserwator y, tego, co się w polskiej piłce dzieje. Ostatnio pan napisał o Lechu Poznań, który no, tradycyjnie, tradycyjnie jak na polskie drużyny nie poradził sobie w europejskich pucharach. Czy, czy za klasowością zawodników w reprezentacji, za e, nawet sukcesami e, polskiej reprezentacji mogą w końcu przyjść sukcesy klubów z Polski?
Mogą przyjść sukcesy, jeśli kluby będą chciały zrobić wynik, bo to jest takie, sugeruję, że nie chcą, że mają zupełnie inne plany, z tego względu, że Co u nas się pokaże lepszy młody piłkarz, to już go nie ma.
Sugeruje pan, że nie chcą?
A y, nikt na świ- No ale no to właśnie pan to powiedział.
Znaczy, kluby na tym zarabiają.
I albo chcemy zarabiać na młodych piłkarzach, szybko ich wypychając z klubu, albo tworzymy wokół nich świetny zespół, który zrobi dużo w Europie i potem ewentualnie ich wytransferujemy. Także to jest bardzo trudna historia, bo Polska dalej jest, jeśli chodzi o kluby, jest, jest w miarę biedna. Zarządzanie nie jest łatwe tymi klubami. W związku z tym, co się tylko pokaże, jakikolwiek lepszy piłkarz młodego pokolenia, natychmiast go gubimy. I dlatego te kluby niestety mają kłopot.
Wspomniał pan o Robercie Lewandowskim. Za pana czasów takim no, polskim Lewandowskim był Emmanuel Olisadebe. Czy, czy widzi pan wśród młodych zawodników drugiego, trzeciego, piątego Lewandowskiego?
Wie pan, to nie jest takie proste, bo taki Lewandowski rodzi się raz na, na bardzo długi czas. Gdyby to było takie łatwe, że się zaraz wychowuje następnych Lewandowskich, to tak samo mielibyśmy wielu Messich, wielu Ronaldo, wielu Lewandowskich. Nie będzie tak łatwo znaleźć drugiego Lewandowskiego. Trzeba będzie poczekać, trzeba będzie długo, długo pracować na to, ażeby kolejny tak fantastyczny piłkarz i tak fantastyczny strzelec jak Robert w naszym futbolu się pojawił. To nie jest łatwa sprawa, w związku z tym cieszmy się, że mamy Lewandowskiego i niech jak najdłużej gra.
Wróćmy na to nasze bardzo lokalne podwórko. Ustecki Jantar, czwarta liga. W ubiegłym sezonie zawirowania i, i sportowe, i organizacyjne. Słupski Gryf również czwarta liga. Wynik nieco ponad, po, poniżej oczekiwań. Co zrobić, żeby zespoły z takich niewielkich ośrodków, ze średniej wielkości miast też, też odnosiły duże sukcesy, bo przecież są zespoły ekstraklasowe, które przecież nie pochodzą wyłącznie z, z Warszawy, z Wrocławia, z, ze Śląska czy z Krakowa.
Jest to bardzo proste, jeśli chodzi akurat o to miejsce i o ten okręg. Tutaj i w Ustce, i w Słupsku, i wokół tych miast są fantastyczne firmy, bardzo bogate firmy. Jeżeli ci ludzie zrozumieją, że tak zwany C R S, czyli wspomaganie przez odpowiedzialność społeczną tych firm jest tak ważna, żeby inwestować we, we własne dzieciaki, żeby z, te, z tych dzieci potem mogły wyrosnąć znakomite zespoły, to to będzie bardzo proste.
Odpowiedzialność społeczna.
Tylko trzeba, żeby oni chcieli wspomóc sport, żeby to wszystko nie wisiało tylko i wyłącznie na samorządzie, bo samorząd jest genialny. No, jak ja widzę te obiekty, jak ja widzę to wspomaganie szkoły, jak ja widzę wspomaganie młodzieży, to jest fantastyczne. Natomiast brakuje, jeśli chodzi o tą piłkę seniorską, mocnego wspomagania sponsorskiego. I na ten sponsoring wszyscy czekają.
Czyli pan mówi najpierw pieniądze, potem wyniki, a sponsorzy myślą najpierw wyniki, a potem pieniądze.
No wie pan, nie ma tak. Sponsorzy też jakby nie wybudowali sobie tych wielkich fantastycznych przedsiębiorstw, które tutaj mają, bo ja zwiedziłem kilka, więc wiem, to też nic by z tego nie zrobili. A więc najpierw zainwestowali, a, a teraz mogą spokojnie sobie żyć. Czy to są Norwegowie, czy to są Duńczycy, czy to są Polacy, czy obojętnie.
Czyli jest się od kogo uczyć.
Jest się od kogo uczyć, jest od kogo, z kim, że tak powiem, tworzyć ten ustecki i, i słupski futbol. Warto, żeby zainwestowali mocniej i żeby chcieli zbudować tutaj dobre, dobre zespoły.
Na koniec, przyjechał pan do Ustki, żeby spotkać się z przyjaciółmi, jak ich pan nazywa, ale nie przyjechał pan sam. Przy panu, z panem zawsze jest pańska żona, która, dodajmy, tak mówią, poświęciła swoją karierę, żeby Jerzy Engel mógł zrobić swoją. Faktycznie tak było?
To znaczy do pewnego czasu mówiło się przede wszystkim o mojej żonie, bo ona była fantastyczną koszykarką, siedemdziesięciosiedmiokrotną reprezentantką Polski w koszykówce, kapitanem zespołu Polonii Warszawa, była świetna. Chcieli ją za granicę, na transfer zagraniczny i ona wtedy powiedziała nie, zostaję w kraju, tutaj poznałam w Polonii, że tak powiem, swego męża i, i, i zostajemy, mamy zupełnie inne plany. I później zaczęła się moja kariera trenerska, także rzeczywiście można tak to powiedzieć.
Jerzy Engel czy Władysław Engel? Bo przecież tak ma pan wpisane w dowodzie. Skąd, skąd Jerzy? No to pańskie drugie imię, ale jak to się stało, że, że, że jest pan Jerzym Engelem, a nie Władysławem albo Władysławem Jerzym?
Właśnie mój syn mówi, że on jest Jerzy, bo on jest Jerzy. On jest Jerzy Stefan, więc pierwsze imię ma Jerzy. Natomiast ja jestem Władysław Jerzy, ale ja też dowiedziałem się dopiero na, w momencie, kiedy otrzymywałem dyplom na maturze, że jestem Władysław jako pierwszy, bo nikt mi tego nie powiedział wcześniej, tak.
Znaczy nikt panu, nikt panu nie powiedział przez prawie dwadzieścia lat?
Nawet jak miałem legitymację szkolną, to tam było Jerzy napisane. W związku z tym zawsze byłem Jurek, używałem drugiego imienia i tak już zostało do dzisiaj.
Ale jak ktoś do pana zawoła Władku albo panie Władysławie, to się pan ogląda?
Nie, to znaczy, że ktoś, kto mnie mało zna i jest osobą bardzo oficjalną. Natomiast wszyscy przyjaciele, wszyscy moi znajomi, wszyscy, z którymi na co dzień jestem, mówią do mnie Jurek.
Kiedy pan ostatnio grał w piłkę? Nie trenował, tylko grał.
No gdzieś przed tygodniem.
I to jest y, wciąż ten sam fan, wciąż ta sama radość, co y, wtedy, gdy pan był zawodnikiem?
To wie pan, wtedy byłem o dwadzieścia kilo młodszy, więc to było łatwiej. A, ale teraz gram przede wszystkim z wnukami, bo oni też uwielbiają grać w piłkę. W związku z tym ćwiczymy razem, od czasu do czasu trenujemy razem. Ale był też fajny mecz, kiedy zdecydowano się w miejscu, gdzie trenuje mój wnuk, żeby zagrać rodzice na, na młodszych, czy dziadkowie na młodszych i taki mecz zagraliśmy, było fajnie.
A kobieta, kobieca piłka nożna, to już zupełnie na koniec, kobieca piłka nożna. Widzi pan potencjał w tej dyscyplinie, czy to po prostu znak czasów, że, że ona jest?
Super grają polskie dziewczyny. Przecież kiedy byłem dyrektorem sportowym Polskiego Związku Piłki Nożnej, zainwestowaliśmy bardzo mocno w kobiecą piłkę i wtedy właśnie efektem tego był złoty medal naszych dziewcząt w Europie, zdobyły złoty medal Under siedemnaście, zostały mistrzyniami Europy. No fantastyczne. Większość tych dziewcząt poszło do cudownych klubów zagranicznych, wytransferowane. Ewa Pajor no, zrobiła międzynarodową karierę, nazywano ją Messim w spódnicy. Więc y, trzeba rozwijać ten y, sport, bo dziewczyny świetnie grają w futbol.
Czy jak pan jest w Ustce, to plaża jest obowiązkowa, szczególnie przy takiej pogodzie?
No musi być. Od rana jest placek na plaży. Razem z małżonką jesteśmy na plaży, leżymy, smażymy się ze wszystkimi w koło, którzy się rozkładają i, i mamy wspólne tematy. Co zrobić, żeby nie dać się słońcu?
To nie będę w takim razie panu przeszkadzał w pańskich planach rodzinnych i plażowych. Dzięki za rozmowę. Jerzy Engel był moim i państwa gościem.
Dziękuję Państwu.
Dzięki.
Dziękuję Państwu.